W ciągu dwudziestu lat istnienia Lwowskie Towarzystwo Przyjaciół Sztuk Pięknych skupiło wielu lwowskich artystów, malarzy, grafików, fotografów, czyli wszystkich miłośników sztuki.
Za dwadzieścia lat ponad sto wystaw. Do dziesięciu wystaw w ciągu roku odbywało się. To na Ukrainie i w Polsce. Z jednego miasta do drugiego wędrowały nasze wystawy. Także gdzieś tak bardzo owocnie. W tej chwili trzydzieści jedna praca.
Spotkanie stało się też okazją do przypomnienia twórczości członków towarzystwa. To wystawa prac rodzimych artystów.
Z naszego środowiska wyszło dużo takich wybitnych malarzy. Niektórzy należą do Związku Malarzów Ukrainy, niektórzy do Związku Malarzów Polski. Tu młodzież u nas i starsze pokolenie. I my się tu tak zbieramy, malujemy naturę, malujemy różne plenery mamy, jeździmy do Polski, robimy różne wystawy.
Zawsze biorę udział w wystawach, w różnych, powiedzmy, plenerach, akcjach wyprzedaży prac na jakieś e, dobroczynne dzieje. No i takie nasze gro, <laughs> gronko polskie tutaj cały czas jest. I Polska tutaj jest. I trzymamy się tego wszystkiego mocno.
Działalność Lwowskiego Towarzystwa Przyjaciół Sztuk Pięknych wspierają przyjaciele z Polski.
Współorganizujemy plenery i też zapraszamy do siebie do Polski, yy, propagujemy malarstwo. Mamy w swojej siedzibie salonik kresowy, gdzie są obrazy właśnie powstałe tutaj w pracowni czy na plenerze, ale szczególnie oczywiście z widokami na Lwów, bo to nas najbardziej interesuje.
Polska organizacja aktywnie uczestniczy w życiu artystycznym Lwowa, prowadzi też galerię Własna Strzecha.
W stowarzyszeniu jest dużo ludzi z różnych artystycznych instytucji, z Akademii Sztuk Pięknych, z Akademii e, Drukarstwa. Potem właśnie, że jest dużo artystów, którzy jest członkami związków. Także po prostu cały poziom jest bardzo wysoki.
Lwowskie Towarzystwo Przyjaciół Sztuk Pięknych zrzesza seniorów ze Szkoły Plastycznej Wrzos, młodych artystów z klubu Skrzydła i dzieci ze szkółki malarskiej. Na poddaszu galerii Własna Strzecha odbywają się wernisaże, wystawy i spotkania miłośników sztuki, nie tylko malarstwa, ale także fotografii, poezji i recytacji.